Stan wyjątkowy ponownie na antenie czwórki. Niebezpieczne ulice miasta aniołów, brutalny świat gangów i przestępców w białych rękawiczkach oraz grupa najlepszych agentów, którzy świetnie znają się na swojej robocie. Zobacz, co się dzieje, gdy wkraczają do akcji. Stan wyjątkowy. W czwartki o 19:00.
Niesamowity mecz naszego kapitana.
34 kolejki spotkań, 306 meczów, 18 drużyn, a w nich 14 Polaków, czyli jedna z najsilniejszych piłkarskich lig w Europie, Bundesliga. Do tego ciekawi goście, analizy i komentarze. A wszystko to w programie piłkarskim Super Gol w niedzielę o 21:55.
Kto twoim zdaniem powinien w tym tygodniu odejść z domu łysych i blondynek? Wyślij SMS pod numer 7243. Darek, SMS o treści 09. Jakub, SMS o treści 11. Waldemar, SMS o treści 12. Głosować możesz również na stronie internetowej. Łysi i blondynki. Oglądaj, głosuj i baw się razem z nami.